Kochani, mamy piękną pogodę, jest w sumie dosyć mocny wiaterek, ale świetne, ciepłe słonko. My, kochani, z naszymi szabełkami na wyprawie, zobaczcie, szabłowóz już przygotowany, kochani, ciśniemy w trasę, jedziemy, kochani, dzisiaj w góry. Ostatnio na turnieju w Jeleniej Górze Nocnym wygraliśmy, kochani, wejściówki do parku linowego, także trzymaj się cieplutko, nasza Kruszyna Reno. Zobaczcie, kochani, dzisiaj jest tutaj puściutko, środek ciężkości, siła, wszystko jest w szabłowozie, także jedziemy, kochani, w tamtą stronę, około sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów od naszego miejsca zamieszkania, kochani, mieści się Karpacz. Jak będziemy w ładnej okolicy, kochani, to zrobię króciutkie wejście z szabłowozu. Także zapraszamy Was na krótką wyprawę z nami z okazji Dnia Dziecka do parku linowego. Pozdrawiają szabełki. Do zobaczenia, kochani. Idę już. E, kochani, jesteśmy w bardzo ładnym momencie. Przypominam, że jedziemy w tym momencie z szabełkami, kochani, do parku linowego. E, Dzień Dziecka e, u szabełków. Bardzo aktywny zresztą, ale troszkę inny od piłki.
Ja... Ja zgadłem!
E, Gutek zgadywał i trafił, udało mu się.
Ja
E, pokaż mamcia troszkę drogi, zobaczcie. Droga do Jeleniej Góry, bo my jedziemy do Karpacza, czyli parę kilometrów za Jelenią. Jest piękna, bardzo zielona, natomiast cały czas pod górę. E, przypominam, że dzisiaj będziemy na wysokości ponad tysiąc metrów. Tam znajduje się Karpacz, dokładnie na...
Wszyscy na niebie!
Chociaż nie, on jest chyba tysiąc, nie. Ale sprawdzę dokładnie, powiem wam, kochani, na jakiej wysokości nad poziomem morza. Natomiast tu na samym końcu tego zakrętu, który za chwileczkę zobaczycie, będzie piękna e, panorama naszych Karkonoszy. Będzie widać Śnieżkę. No, szabełki jak na wyprawie z tyłu sobie wariują, także no, to jest ich prawo, gilają się. Natomiast, e, kochani, powiem tak, e, tu się pięknie jedzie zimą, kiedy nie ma tych drzew, to tu już widać piękną panoramę na tym łuku. A teraz nie wiem, czy nam się uda coś troszkę zobaczyć. Eee, może teraz jak za łuk wyjedziemy. Zobacz, mamcia, czy to się uda. Patrzcie, dzieciaczki, na prawo, jakie ładne góry.
Ale piękne.
Ja troszkę zwolnię, bo tu chyba będzie moment, za tymi drzewami będzie widać.
Ale piękne drzewa. Ale piękne.
Czy nie będzie widać?
Tu będzie.
O, tu będzie widać, patrzcie.
Ale piękne liście. Wow.
I tam patrzcie.
Ja, ja widzę Śnieżkę.
No to właśnie tam, to właśnie tam, to właśnie tam jedziemy, kochani.
W chmurach. Ja też widzę Śnieżkę w chmurach. Na Śnieżce to będzie?
Mamy jeszcze... No nie, to u podnóża. Tam Śnieżka, Karpacz, Szklarska Poręba, to wszystko jest, słuchajcie, e, jedna okolica. Natomiast za momencik właśnie będziemy tam w górę wjeżdżać. Także jak już będziemy blisko Karpacza, zrobimy wam jeszcze jedno wejście e, z autka. Także do zobaczyska, mamcia, dziękujemy ci bardzo za...
Tak, czterdzieści kilometrów.
Zobaczcie, kochani, już przejechaliśmy Jelenią Górę, coraz bliżej mety. Pozdrawiamy serdecznie całą Polskę. Patrzcie, jeszcze śnieg na szczytach gór. E, my jesteśmy już...
A my będziemy widzieć śnieg?
Zobacz, Gutku, no tak, my tam będziemy zaraz w okolicy. Powiem wam, kochani, szabłowóz ledwo zipie pod te górki, ale daje radę.
E, natomiast my dzisiaj, przypominam, bawimy się z okazji Dnia Dziecka. E, pięknie tam to widać. E, w Karkonoszach jedziemy, kochani, do Karpacza, e, pobawić się w parku linowym, także e, z samego Karpacza jeszcze zrobimy króciutkie wejście, jak przyjedziemy i e, spotykamy się potem na parku e, linowym.
Ale policzy ile mam palców. Ile?
Zobaczcie, jeszcze tu będzie chyba piękny pejzaż po prawej, jak się uda.
Ile? Cztery.
Zobacz, tam na prawo pokaż, mamcia. Patrzcie, jakie piękne nasze góry Karkonosze.
Nie.
Także pozdrawiają was szabełki, a tam na górze jest chyba Śnieżka, tak? I śnieżne kotły.
Nie po dwa, bo zero. Zero.
No tak.
Szymek zero.
Także pozdrawiają was szabełki, słuchajcie, u podnóży Karkonoszy.
Jaka ogromna, tam wejść to tatuś.
Zobaczcie już, jak tu pięknie wygląda, już jesteśmy teraz u podnóży. E, naprawdę jeszcze chwilkę i rozpoczniemy wspinaczkę taką ostrą na górę, tak, synku?
Jak na górę? Ten park linowy jest w górach?
No, park linowy jest na samym szczycie tam w Karpaczu, natomiast,
Tam jest chyba Śnieżka.
O, to my będziemy się wspinać.
e, natomiast zobaczcie, my będziemy za momencik cały czas e, autkiem, naszym szabłowozem cisnąć do góry.
Będziemy się wspinać. Wspinam się.
Naprawdę, kochani, uwielbiam wycieczki w tą stronę. Tutaj jest dużo takich atrakcji turystycznych, jest, jest Western City chyba, tak? Takie miasteczko, kochani, dla sympatyków westernowych zabaw. Zdaje się, że tutaj był gdzieś Czesiu, nie? Wielbłąd. Tak, mamcia?
Mhm.
Byliśmy tu u Czesia Wielbłąda.
Ale to nie na Jachaszkarską?
Byliśmy tutaj w minicyrku takim, gdzieś tutaj był, pamiętasz?
Cyrkland to się nazywa.
Cyrkland to się nazywało.
Tatuś, gdzie jest Czesiu?
Pełno smażalni ryb, kochani, no naprawdę przepiękna okolica.
Czesiu, Czesiu,
Ale do tego cyrklanda moglibyśmy skręcić.
Ale wiecie, jak to jest, wiecie jak to jest, kochani.
Czesiu.
My mamy blisko do gór, jesteśmy tu rzadko.
Lesiu, Szymek.
Są ludzie, którzy mieszkają nad morzem i po kilka lat na nim nie byli. Także no dla nas atrakcją na wakacje jest wyjazd nad morze.
Baba, du.
Natomiast wiem, że z nadmorza przyjeżdżają, kochani, e, tutaj. Także e, no naprawdę przepiękna okolica.
Nie widziałeś konia?
Mamcia, zawiń jeszcze jedno kółeczko i już nagramy wam z samego Karpacza, jak wjedziemy do góry, bo to bardzo piękna, malownicza miejscowość. Także to taki troszkę mini nasz Zakopane z tej części, tej części Polski.
Mini, mini zakup.
Mini, mini Zakopane, tak.
Mamo!
Pozdrawiamy serdecznie cały Zakopiec i tamtą okolicę.
Zaraz.
Mamuś! Hej.
Na razie. Zobaczymy zza tego zakrętu, kochani, obserwatorium na górze.
Ale obserwatorium.
Tak, jest. No, mamcia, spróbuj ściągnąć. Jest to najwyższy szczyt z tej okolicy. Za moment spróbuj na zoomie na dziesiątce ściągnąć. Przypominam, że my mamy taką kamerkę, kochani, która nie ma za dużego zoomu, bo to ona ściąga tylko razy dziesięć. Myśmy ją kupili typowo pod sport, pod nagrywanie turniej. Co udało się troszkę przyciągnąć szczyt?
Trochę.
Zobacz.
To pójdziemy kiedyś na obserwatorium?
No pewnie, tam się wjeżdża troszkę wyciągiem, ale jeszcze kawałek trzeba podejść, kochani, z buta.
No to fajnie, właśnie chcę.
Aha.
A tam jest, a tam jest chyba e, Śnieżka, nie? Czekajcie, nie, Śnieżka tu e, i śnieżne kotły, czekaj.
Kotuś, kotuś.
Zaraz wam jakiś zarys tego spróbujemy pokazać.
Tatuś, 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 tatuś.
E, rozpoczyna się Karpacz, no.
Jak ja coś tam pamiętam, jak byliśmy tam, gdzie mama i Szymek nie chcieli wejść, to coś, co, coś mi się przypomina, że Śnieżka miała tysiąc, tata, tysiąc dwieście chyba dwadzieścia pięć metrów.
No. Aha. Patrz, jak pięknie teraz widać te góry. No. Słuchajcie, tutaj jest taki kościółek Wank, kościółek bez gwoździ budowany.
Ha.
No, cały drewniany.
Jak?
Pudełek, strasznie tutaj u ciebie żywo. Dobra, kochani, już teraz mało będzie widać, bo będzie dużo drzewek, także odezwiemy się już z samego Karpacza. Kochani, jesteśmy już w Karpaczu. Zobaczcie, Śnieżka po prawej stronie. Jeszcze będzie ją zaraz widać, jak tu wyjedziemy za e, drzewek. No szabowóz cały czas, słuchajcie, mozolnie do góry e, nas ciągnie. Będzie jeszcze widać kawałeczek Śnieżki. Eee, bo tu jeszcze, jeszcze sezon, sezon jeszcze tutaj nie trwa. Jeszcze się nam nie zaczęło tutaj. Także jest na razie fajnie, cichutko, mało, zobaczcie. E, mało, o teraz pięknie Śnieżkę widać, wiesz? Patrz, mamcia, widzisz ty ją tam troszkę? E, zobaczcie, lubię bardzo naprawdę ten moment. No jeszcze nie ma dużo ludzi, no, no to jest czas, kiedy ja tu bardzo lubię przyjechać, bo potem tutaj już jest naprawdę ciasno, bardzo dużo ludzi. Natomiast my dzisiaj z okazji Dnia Dziecka, kochani, e, no właśnie będziemy rozglądać się i będziemy się zaraz za momencik e, szukać e, z opaczek teraz pięknie widać, zobacz.
Mama, mnie jeszcze tata. Mama mnie tutaj.
Rewelacja.
Szymuś, cicho siedź. No przecież trzymam tu rękę.
No to super.
Tutaj mnie baba.
Słuchajcie, te parki całe to chyba gdzieś tu zaraz będą po prawej stronie. Ale co, my jeszcze cały czas jedziemy do góry, nie? Pan jest na rondzie, proszę, proszę, to pan ma pierwszeństwo. Damen und Herren.
Wyłączyć już?
Pan
Eee, tak, znaczy jeszcze, jeszcze kawałeczek, wiesz, chciałem pokazać tylko, jak to jest pięknie rozciągnięta ta
To już nic nie ma.
Maria jest baba.
miejscowość, cały czas, kochani, do góry.
Jak oni mają chyba.
Tutaj, tutaj zdaje się, my mamy chyba e, zdjęcie, a tu będzie chyba park linowy po lewej.
A to jest.
Słuchajcie, chyba zbliżamy się już, tu jest restauracja Śnieżka. Mówię, o patrz, jak fajnie jeszcze śnieg widać. Ciekawe, czy będziemy tam, gdzie kulkę się da ulepić. Eee, czyżby tu po lewej już było linowo? Tak coś przypominam sobie, że to było, zdaje się, tu. Tu jest jeszcze jedna świetna atrakcja, jeździ się w takich, słuchajcie, rynnach. E, o właśnie tutaj. Pamiętacie, jak śmigaliśmy tym do góry? To chyba było tutaj. Tak, tor, tor saneczkowy, tak, to był całoroczny kolorowa. Za sekundkę, no.
Ale to ważne.
Aha, no to w takim razie tylko zobaczcie, po lewej jest kolorowa, wjeżdża się na górę i zjeżdża e, pięknie w tych rynnach. Super zabawa. A my wjeżdżamy do tunelu, także rozłączamy się, bo to ważne. Witam was już z pięknego Karpacza. Dotarliśmy na miejsce. E, słuchajcie, do parku linowego mamy dwadzieścia pięć minut spacerkiem. Tam z tyłu ciągną nam się, słuchajcie, szabełki. No, yy, trasę mamy cały czas, kochani, w górę, także e, jeszcze raz witam was serdecznie już e, z pięknego Karpacza, który o tej porze e, jakoś nie jest za głośny, kochani, i mnie osobiście bardzo to odpowiada. E, jesteśmy tu teraz w jego dolnej części, idziemy w górę w stronę, słuchajcie, parku linowego i w stronę tej kolorowej. Pogoda jest naprawdę śliczna. Muszę wam powiedzieć, że tutaj mniej wiatr dmucha jak e, na dole u nas w Bolesławcu, gdzie jeszcze dzisiaj wyjeżdżaliśmy rano. Natomiast e, my będziemy, zdaje się, ulicą Parkową iść, jak nawigacja nas prowadzi. E, myślę, kochani, że za wiele nie będę gadał i mówił, bo się za mocno wam tutaj e, zasapię. O proszę, jakieś krasnoludki nas tutaj e, przywitały. Szabły się cały czas, kochani, ciągną. Także e, idziemy dalszą drogę.